Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie jak zawsze zadanie maturalne, ale tak krok po kroku oraz opowiemy o tym, co najważniejsze, czyli o prawie Hessa, o tym, i co to jest standardowa entalpia i co to jest zwykła entalpia, jak to wykorzystać tą wiedzę w zadaniach. Powiemy sobie o entalpii spalania, entalpii tworzenia, powiemy, jak obliczyć efekt energetyczny, czyli entalpię reakcji na podstawie energii reagentów. No i wspomnimy sobie, co ma entalpia a trwałość i na koniec policzymy jeszcze dodatkowe zadanie, gdzie pokażę Wam, nakieruję Was, jak wykorzystujemy stechiometrię reakcji w zadaniach obliczeniowych, tak, gdzie jest dużo podpuch, gdzie można na pewno popełnić błąd, bo i kryją się jednostki, o których wcześniej wspominam, i stechiometria reakcji, więc naprawdę warto to obejrzeć. Zacznijmy od zadania maturalnego, czyli zastosowanie prawa Hessa w praktyce. Przeczytajcie sobie treść. Gdy już przeczytacie tą treść, możemy się wziąć za rozwiązanie. Czyli mamy reakcję nadrzędną, to jest ta tutaj na dole. Reakcji nadrzędnej nie znamy delty H X. To jest nasze pytanie. Znak zapytania. Jak obliczyć deltę H X? No, z prawa Hessa wiemy, że energia nie zależy od drogi, zależy tylko od stanu początkowego i stanu końcowego. I różnica pomiędzy tymi stanami daje nam efekt energetyczny. A więc my mamy jakieś równania reakcji podane, tylko one nie są zapisane. Zauważcie, mamy entalpię spalania, standardową entalpię spalania, bo jest wyrażona w jednostce kilojoule na mol jednego i drugiego związku. Jeśli robisz to pierwszy raz, czyli robisz entalpię reakcji na podstawie prawa Hessa pierwszy raz, to musisz wiedzieć, że trzeba sobie te równania najlepiej zapisać, żeby zauważyć pewne zależności. Czyli jeżeli mówimy o spalaniu, to mamy na myśli spalanie pełne, czyli spalanie do dwutlenku węgla i wody. Żeby stało się zadość, musimy zrobić stechiometrycznie, czyli muszą być dwa węgle, mamy dwa wodory, mamy dwa wodory, no i liczymy tleny, mamy cztery tleny, pięć tlenów, tu mamy dwa tleny. Czyli jest nieparzyście po tej stronie, więc mnożymy obydwie strony razy dwa. Po pomnożeniu razy dwa muszę tutaj postawić czwórkę, tutaj będę musiał postawić dwójkę, tutaj muszę postawić dwójkę, no i teraz tleny mam osiem i dwa, dziesięć, czyli tutaj wstawiam piątkę. No i stechiometria reakcji jest zrobiona. I wiemy, że to jest nasza delta H jeden i ona wynosi, tylko zobaczcie, ona wynosi tysiąc trzysta trzy kilodżule na mol, a my zgodnie z równaniem spalamy dwa mole. No i proponowałbym Wam dostosować entalpię reakcji do tej, która jest zapisana, a nie do standardowej wartości. Czyli ta, która jest zapisana, jest na dwa mole, czyli wymnażamy sobie dwa razy tysiąc trzysta. Może odpalę kalkulator, żeby było widać moje obliczenia.
Czyli mamy tysiąc trzysta zero zero przecinek trzy razy dwa, to jest dwa tysiące sześćset i po przecinku sześć. Czyli na minusie dwa tysiące sześćset przecinek sześć kilodżuli. Już nie piszemy na mol, bo jest to entalpia tej reakcji zgodna z jej stosunkiem stechiometrycznym. Teraz mamy entalpię spalania związku C sześć H sześć. No to znowu dodajemy tlen, znowu pamiętamy, że to ma być pełne spalanie, czyli powstaje C O dwa, powstaje woda. No i teraz liczymy sześć atomów węgla, sześć atomów węgla, sześć wodorów, no to trzy wody. Mamy dwanaście i trzy, piętnaście tlenów, tu mamy dwa tleny. Znów nieparzyście, czyli znowu razy dwa, czyli będziemy mieli dwanaście. Jeżeli mamy dwanaście węgli, tutaj mamy dwa, czyli mamy dwanaście wodorów, czyli tu musi być sześć, żeby było dwanaście wodorów. No i mamy sześć, dwanaście razy dwa, dwadzieścia cztery plus sześć, trzydzieści atomów tlenu, czyli muszę tutaj dać piętnaście cząsteczek O dwa. Dobra, stechiometria jest zrobiona, to zapisujemy sobie. To jest nasza delta H dwa, czyli entalpia procesu drugiego i znowu spalamy dwa mole, a wartość mamy podaną na jeden mol. Czyli robimy to samo co powyżej, czyli mnożymy trzy dwa sześć osiem przecinek cztery razy dwa mole, czyli wychodzi mi sześć pięć trzy sześć, sześć pięć trzy sześć przecinek i osiem po przecinku kilodżula. I to jest efekt energetyczny dokładnie tej reakcji, którą zapisaliśmy. No i sposób na zrobienie dobrze zadań, jeżeli chodzi o entalpię, to jest pamiętanie o tym, że delta H procesu odwrotnego równa się minus delta H procesu pierwotnego. Ja może zapiszę ten wzór. Delta H procesu odwrotnego, co znaczy odwrotnego? Odwrotnego to znaczy, że zamieniamy go stronami, czyli nie jest to spalanie, tylko jakby tworzenie z dwutlenku węgla i wody, tak? Równa się minus delta H procesu pierwotnego. No i jak wiemy o tym, to możemy sobie dostosować te dwa równania tak, żeby wyszło nam to równanie nadrzędne. Czyli muszę mieć C sześć H sześć po prawej stronie, a mam po lewej. I muszę go mieć jedną sztukę, a mam tutaj dwie sztuki. Czyli to by oznaczało, że te równania musiałbym pomnożyć razy. Na pewno minus, no i nie dwa, tylko jedna druga. Jedna druga na minusie. Minus jedna druga. Wiecie co, ja się tutaj nie zmieszczę. Niestety, za mało sobie miejsca zostawiłem. Więc ja napiszę tak. Minus jedna druga W nawiasie razy i wstawiamy sobie tutaj. Tutaj natomiast to równanie. Jak musimy dostosować? Musimy mieć C dwa H dwa po lewej stronie i musimy go mieć trzy sztuki. Mamy dwie sztuki, czyli to by oznaczało, że to równanie muszę pomnożyć razy jeden i pół. No i tak też zrobimy. Razy jeden i pół. No dobra, to zanim e, zaczniemy dodawać entalpie odpowiednio pomnożone, to najpierw sprawdzamy, upewniamy się, czy dobrze dobraliśmy współczynniki, czy dobrze zamieniliśmy stronami. Czyli teraz to, co ja zrobię, to przepiszę te równania, ale już po wymnożeniu. Czyli tak, pierwsze równanie mnożę razy jeden i pół, czyli mam trzy C dwa H dwa dodać pięć razy jeden i pół to jest siedem i pół. siedem i pół O dwa, strzałka. Mamy cztery razy jeden i pół to jest sześć C O dwa, dodać trzy H dwa O. Pierwsze równanie przemnożone. Bierzemy się za drugie równanie. Drugie równanie odwracamy stronami idzie i mnożymy razy jedna druga, czyli dwanaście na dwa to będzie sześć C O dwa, dodać trzy H dwa O, strzałka, powstaje mi C sześć H sześć, dodać, no i piętnaście O dwa to będzie siedem i pół O dwa. No i teraz dochodzimy do tego etapu, w którym możemy sobie dodać te równania stronami, bo już są przemnożone, więc jeżeli po dodaniu skrócą mi się na tyle, żeby wyszło równanie nadrzędne, czyli to równanie trzy C dwa H dwa C sześć H sześć, to znaczy, że dobrze zrobiliśmy. To jest taki, za, takie upewnienie się, tak? Sprawdzenie, czy dobrze zrobiliśmy. Czyli teraz tak, dodajemy do siebie stronami i ja od razu będę skracał. Tu mam sześć C O dwa i tu mam sześć C O dwa. No mi się skraca. Tu mam trzy wody i tu mam trzy wody. Tu mam siedem i pół tlenu i tu mam siedem i pół tlenu. Jak widzicie, z lewej strony zostało trzy C dwa H dwa, a z prawej strony zostało C sześć H sześć. Czyli ja już wiem, że zrobiłem zadanie dobrze, czyli mogę wziąć się za obliczanie wyniku. Żeby obliczyć wynik, piszemy sobie tak, delta H X jest równa. No i tak, przypominamy sobie. Pierwsze mnożyliśmy razy jeden i pół, czyli mamy jeden i pół razy delta H jeden, dodać minus jedna druga, minus jedna druga razy delta H dwa. Czyli bierzemy kalkulator i mamy tak, jeden i pół razy dwa sześć zero zero sześć to jest trzy dziewięć zero zero dziewięć.
zero przecinek dziewięć dodać, a właściwie dodać czy odjąć. No to tak, tu jest minus i tu jest minus. A tu mnożyliśmy razy jeden i pół, to jeszcze zjedliśmy minusa na początku. Tu jest minus, tu w takim razie będzie plus po wymnożeniu. Czyli będzie dodać i mamy tak, sześć pięć trzy sześć przecinek osiem musimy pomnożyć razy jedna druga, czyli zero przecinek pięć. No to mamy trzy dwa sześć osiem. trzy dwa sześć osiem przecinek cztery. No i patrzymy, co nam wychodzi. Czyli mamy trzy dwa sześć osiem przecinek cztery odjąć trzy dziewięć zero zero przecinek dziewięć, wychodzi sześćset trzydzieści dwa i pół na minusie. Minus sześćset trzydzieści dwa i pół. No i teraz chwila prawdy. Mieliśmy obliczyć, e, oblicz entalpię reakcji trimeryzacji, ale zobaczcie, jest tutaj takie zero pokazane na górze. To zero oznacza, że my chcemy obliczyć standardową entalpię trimeryzacji, czyli jak przy wszystkich standardowych musimy podać wynik w kilodżulach na mol. My obliczyliśmy efekt entalpii tworzenia jednego mola, więc śmiało możemy powiedzieć, że to jest kilojoule, kilojoule na mol. No i sprawdzamy w odpowiedziach sześćset trzydzieści dwa i pół na minusie. Minus sześćset trzydzieści dwa i pół kilojoule na mol benzenu. Jak najbardziej nam się zgadza, jeszcze nazwali ten związek, ale chyba tego nie było w poleceniu. Nie, nie było w poleceniu, więc wystarczy nam ten wynik. Ok, to by było tyle, jeżeli chodzi o zadanie maturalne. Jeżeli znasz resztę, nie musisz słuchać. Jeżeli nie, to gorąco zachęcam, bo tak na szybko sobie omówimy najważniejsze rzeczy. Prawo Hessa. Jak widzieliście w zadaniu, ciepło reakcji chemicznej. Czyli czym jest ciepło reakcji chemicznej? Może ja sobie dodam tutaj jakiś kolor i zaznaczę Wam. Ciepło reakcji chemicznej to jest nic innego jak delta H, tak? E, przy zachowaniu stałego ciśnienia i stałej objętości naczynia, w którym mierzymy, nie zależy, jaką drogą biegnie reakcja, zależy tylko od, od tego, co jest na początku i na końcu. Czyli takie nasze równanie nadrzędne, które było tutaj, tak? Interesuje nas początek, czyli energia początka i energia końca. A i dzięki temu jesteśmy w stanie to policzyć po prostu sumując równania pośrednie, takie przekształcając, żeby wyszło nam równanie nadrzędne. I wtedy mamy energię początka, mamy energię końca. W wyniku ich odpowiedniej sumy w odpowiedniej kolejności uzyskujemy energię reakcji, czyli ciepło reakcji chemicznej. I tutaj zrobiłem Wam taki rysunek, żeby Wam pokazać, że nie zawsze jest tak pięknie, że reakcja biegnie tylko jednoetapowo. Tutaj mamy tak jeden etap, drugi etap, trzeci etap, czwarty etap. No i jeden etap jest produktu tego etapu, czyli produkt przejściowy, ma energię mniejszą od substratu, czyli widzę, że ten etap jest na przykład etapem, w którym energia się wydzieliła na zewnątrz, jest egzo, ale już następny jest endo. No i teraz jakbyśmy sumowali te wszystkie efekty energetyczne tych wszystkich reagentów, mógłby nam jakiś kwiatek wyjść. Dlatego my musimy tylko i wyłącznie się skupić na sumowaniu energii substratów i energii produktów. No dobrze, no to jak w takim razie liczyć? No bo tu na naszym wykresie, może jeszcze to narysuję, tu jest nasza delta H. To jest nasz efekt energetyczny, czyli substraty, produkty, różnica pomiędzy nimi jest efektem energetycznym. Skoro tutaj wiemy, że energia się wydzieli, no bo substraty mają większą energię niż produkty, czyli produkty powstając musiały wyrzucić na zewnątrz energię. Co my możemy zaobserwować, bo jeżeli doświadczenie przeprowadzamy w próbówce albo w jakiejś zlewce, to na przykład ścianki tego naczynia zaczną się ogrzewać i będą gorące. Wtedy wiemy, że układ wydzielił do otoczenia energię cieplną, tak? Czyli wtedy jest proces egzotermiczny, no i ma w takim razie entalpię mniejszą od zera, czyli efekt energetyczny musimy podać z, ze znakiem minus. Dobrze, standardowa entalpia i entalpia to już było w zadaniu przed chwilą pokazane, ale jeszcze raz sobie powiedzmy, pamiętajcie, że standardowe, one zawsze będą miały to zero na górze i potem można się fajnie domyśleć, one są wyrażane w kilodżulach na mol. No i jak mamy na przykład taki zapis jak tutaj na górze, no to widzę, że ta entalpia nie odzwierciedla stechiometrii, ona podaje na jeden mol, a jeżeli podałbym zwykłą entalpię reakcji, nie pisałbym, że jest standardowa, podałbym w kilodżulach, to mam obowiązek podać taką entalpię, która odzwierciedla stosunek stechiometryczny, czyli w tym przypadku tworzenia dwóch moli wody. To jest bardzo proste, ale niezrozumienie tego powoduje błędne wyniki. Nie jesteście w stanie dobrze rozwiązać zadań, więc gorąca prośba, zapiszcie sobie, czy do zeszytu błędów, czy do zeszytu z notatkami, jaka jest różnica pomiędzy entalpią standardową a zwykłą. Idziemy dalej. Entalpia spalania. Jest to rodzaj entalpii standardowej. To już było w zadaniu, ale cóż, dopiszmy sobie. Jest to spalanie, w wyniku którego uzyskujemy dwutlenek węgla i wodę. Czyli jest to pełne spalanie, bo czasem się zastanawiacie, a może to jest półpełne, albo, czyli powstaje tlenek węgla i woda, albo niecałkowite, czyli powstaje węgiel i woda. Nie. Jeżeli mówimy o entalpii spalania, to mówimy o pełnym spalaniu, czyli do dwutlenku węgla i wody. Czyli mamy dwa węgle mieć, mamy mieć sześć wodorów, czyli tutaj trójkę, no i mamy trzy tleny i cztery, to jest razem siedem tlenów. Tutaj mamy tlenów dwa, no to możemy na przykład zrobić trzy i pół. A co tam? Wtedy nie będziemy musieli zmieniać entalpii zwykłej, wtedy entalpia zwykła jest równa entalpii standardowej, prawda? Bo jest to entalpia spalania jednego mola. Tylko jak nie napiszę tego zera na górze, to mam obowiązek napisać delta H równa w kilodżulach, nie w kilodżulach na mol. No dobrze, a o co chodzi z entalpią tworzenia? Bo z tym też się spotkacie i też musicie sami napisać równanie tworzenia. To trzeba zapamiętać, że jeżeli coś tworzymy, to tworzymy z najprostszych możliwych elementów. Czyli najprostszy to będzie pierwiastkowy węgiel. Wodór jako jednoatomowy nie występuje, więc trzeba najprostszy to dodać cząsteczkę H dwa. Tlen też nie, nie występuje jako jednoatomy, czy jedno, jednoatomowy związek, czyli trzeba dodać homojądrową cząsteczkę O dwa. No i teraz tak wyrównać, żeby się zgadzało stronami. Dwa węgle to tutaj mamy dwa. Mamy sześć wodorów, czyli muszę dodać trzy H dwa, ale mam jeden tlen, czyli tego muszę dać jedną drugą. I teraz nasza entalpia tworzenia jest w kilodżulach na mol, bo powstaje faktycznie jeden, czyli wszystko się zgadza. Idźmy dalej. Co jeszcze potrzebujecie? Musicie umieć efekt energetyczny, to co już wcześniej mówiłem, czyli tak, odczytać z wykresu, wiedzieć, że entalpia procesu odwrotnego, czyli tutaj z tą strzałką w lewą stronę do strzałki w prawą stronę, jest równa co do wartości entalpii pierwotnej, ale z przeciwnym znakiem. Jak widzicie, to równanie odzwierciedla przebieg reakcji w dwie strony, czyli jestem w stanie na podstawie tego wykresu odczytać zarówno efekt energetyczny reakcji w prawo, to już widzę, że jest to reakcja, w której A B przechodzi w C D, czyli reakcja egzo, i w lewo jest to reakcja endotermiczna, czyli jak będę znał wartość tej energii i tej energii, to jestem w stanie z ich różnicy obliczyć delta H. Tylko ona musi mi wyjść z właściwym znakiem, czyli musi mi wyjść w przypadku reakcji w prawą stronę ze znakiem minus, a w reakcji w lewą stronę ze znakiem plus. Czyli muszę zapamiętać, jak policzyć te entalpie. Ja je tutaj napisałem i na podstawie tego wyprowadziłem wzór, który możecie od razu zapamiętać, że entalpia reakcji na podstawie energii substratów i produktów to jest energia produktów odjąć energię substratów, takie jakie one są dla danego procesu. No bo dla procesu w prawą stronę substratem jest A B, a produktem C D. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę proces odwrotny, no to A B już jest produktem, a C D jest substratem. Przeanalizujcie, przepiszcie sobie ten wykres i ważna sprawa, żeby to dobrze poukładać sobie w głowie. No i idziemy dalej. Co my mamy dalej? Dalej jest przedostatnia rzecz, entalpia a trwałość. Znajdziecie pytania na maturze o to, która odmiana alotropowa jest bardziej trwała. No i się człowiek zastanawia, no ale jak to? Skąd ja mam to wiedzieć? No i Nie jest to idealny czynnik, po którym można to oceniać, ale można wnioskować po entalpii reakcji, że ta reakcja, która potrzebuje dostarczenia energii, to jej substraty są bardziej trwałe niż substraty w reakcji, w której wydziela się energia. Tak? No bo tam, gdzie się wydziela, częściej te reakcje są po prostu samorzutne niż reakcje endo. No i potem możemy wnioskować, że te endotermiczne są bardziej trwałe. I, i na koniec, bo oprócz takich zadań typowych z prawa Hessa może się pojawić entalpia i stechiometria reakcji. Czyli zobaczcie, co my mamy dane w zadaniu. Wiemy, że jest takie równanie reakcji. Widzimy, że mamy podaną entalpię, ale standardową. Od razu na to zwracamy uwagę. Standardowa entalpia, czyli U U. Uwaga, bo mamy w kilodżulach na mol, a tutaj są dwa mole w równaniu napisane, prawda? Wiemy, że wydajność tej reakcji wynosi sto procent, ok, czyli to oznacza, że jeżeli substraty zostały zmieszane w stosunku stechiometrycznym, to przereagowały całkowicie, a jeżeli jest któregoś z substratów nadmiar i drugiego niedomiar, to w stu procentach przereaguje ten, który jest w niedomiarze. No i dalej mamy podane masy, ile użyliśmy wodoru i ile użyliśmy tlenu. Czyli już mi się lampka zapala, że ja muszę policzyć liczbę moli tych substratów i sprawdzić, który z nich jest użyty w nadmiarze, a który w niedomiarze. No to tak, liczba moli, bo na tym będzie najłatwiej widać wodoru, to będzie masa substancji, czyli cztery, przez masę molową wodoru, czyli dwa gramy na mol. Czyli widzę, że tutaj mam dwa mole. Jeżeli chodzi o tlen, to masa, liczba moli tlenu cząsteczkowego to będzie masa substancji, czyli szesnaście, podzielić przez masę molową tlenu, czyli trzydzieści dwa gramy na mol. Czyli widzę, że to jest zero przecinek pół mola. No to widzę, że skoro dwa mole wodoru reagują całkowicie z jednym molem tlenu, no to dwa mole wodoru przereagowałyby z jednym molem tlenu, a ja mam pół mola tlenu, czyli tlen jest w niedomiarze. Czyli produkt będziemy liczyć z niedomiaru, tak? No i teraz jak liczymy? No wykorzystujemy oczywiście entalpię reakcji, czyli ją możemy zapisać jako proporcję. Mogę powiedzieć, że dwieście osiemdziesiąt sześć kilodżuli wydzieliło się, wydzieliło się na każdy jeden mol wody, która powstaje. No i teraz tak, dlaczego nie piszę minus dwieście osiemdziesiąt sześć, tylko piszę wydzieliło się? No bo jeżeli wiem, że entalpia jest równa minus, to znaczy, że jest to proces egzotermiczny, czyli energia się wydziela i nie muszę tutaj na minusie pisać, tylko muszę napisać, że się wydzieliło albo się pochłonęło, to wtedy będę wiedział, że jest na plusie entalpia. Na to uważajcie w zadaniach, bo nie zawsze będzie tak, w taki sposób przedstawiony. W taki sposób zadanie też może przedstawiać entalpię reakcji. No więc wracając, my mamy pół mola tlenu.
No to tak, patrzę na stechiometrię. Z jednego mola tlenu wydzielają się dwa mole wody. No to z połowy moli tlenu, czyli z zero przecinek pięć mola, wydzieli się ile wody? jeden mol. No to ja mam jeden mol, czyli mam odpowiedź na moje zadanie. Tyle kilojuli wydzieliło się w tej reakcji i zadanie jest rozwiązane. Myślę, że zadanie jest proste, tylko my mieliśmy ją przedstawić w formie delta H równa się. No to zapiszmy jeszcze na sam koniec, że delta H jest równe dwieście osiemdziesiąt sześć kilojuli. Już nie piszemy wtedy kilojoule na mol, bo jest to entalpia konkretnej reakcji dla konkretnej liczby moli, więc nie można zapisać standardowo. Dobra? No dobra, to by było tyle w tym wykładzie. Bardzo fajny wykład. Zapiszę sobie to zadanie, żeby tutaj do tych notatek jeszcze móc wrócić. Zapraszam Cię do aplikacji, bo teraz każde zadanie możesz w aplikacji sobie oznaczyć. Ja je mam teraz oznaczone jako do wyjaśnienia, ale chciałbym do niego wrócić przed maturą. Teraz już mam nadzieję, że rozumiesz, jak zrobić to zadanie, więc gdy już oznaczysz jakieś zadanie, klikasz sobie na pineskę i zmieniasz oznaczenie. Teraz przerzucimy je do trudnych, czyli do takich, które chcemy powtórzyć. I zobaczcie, już nie ma, już się pojawiło, czyli teraz klikamy trudne i mamy dostęp do zadania. Jeżeli chcecie wrócić do notatek, to klikacie ikonę rysuj i wracacie do notatek. Wszystko Wam się tutaj zapisuje w taki sam sposób, jak zapisywaliśmy podczas rozwiązywania zadania, więc do wszystkiego, co było, można wrócić, można nawet do procesu, co się po kolei gdzie zapisywało, wrócić, więc to jest bardzo fajne, co odróżnia moją aplikację, której jestem współtwórcą, od innych aplikacji. Na tą chwilę jeszcze nie ma nigdzie mazania, pisania, rozwiązywania bezpośrednio zadań, więc <laughs> ustawiam, mam nadzieję, wysoko poprzeczkę dla konkurencji, która chciałaby wejść. Natomiast dla Was jest to olbrzymi, olbrzymi, olbrzymi skok, bo jesteście w stanie szybko sobie przypomnieć to, co zanotowaliście. No i pamiętajcie, żeby korzystać z wykresu, bo wykres na początku, gdy wchodzicie do menu, ja teraz wchodzę w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli mamy cztery przedmioty, wybieramy sobie chemię, wybieramy sobie zadania, ale przed zadaniami widzimy wykres. Ten wykres mówi, ile to jest dla nas łatwych, ile mamy trudnych. Bardzo fajnie pomoże Ci zorganizować się, no bo normalną rzeczą było, że przed maturą siadasz i masz na przykład dwa segregatory kserówek, arkuszy, z cztery albo z sześć zbiorów zadań, grubych tomiszczy, w których masz karteczki pozaznaczane i chcesz do czegoś wrócić i teraz szukasz i szukasz i gdzie to było, a gdzie była kinetyka, a gdzie było to, a gdzie było tamto. Bleh.
Tutaj widzisz, a mam sto czternaście zadań, do których muszę wrócić przed maturą. No to jadę, klikam sobie dział kinetyka, nie wybieram nawet poddziału, mogę wybrać po prostu wszystko i zobaczcie, ja tu mam dwadzieścia jeden zadań do powtórzenia. To po prostu odpalam zadanie, czytam i powtarzam. Mogę wejść w notatki, mogę sobie pójść dalej i przelecieć przez wszystkie zadania, które sobie oznaczyłem jako trudne przed maturą, do których mogę szybko wrócić. W razie co pamiętajcie, że jest jeszcze funkcja notateczki. Notateczkę możemy sobie zrobić przy zadaniu i zapisać to, co było dla nas ważne. I ta ważna informacja to jest informacja dla Ciebie w przyszłości, czyli dla Ciebie, gdy powtarzasz do matury. I tutaj sobie zapisujesz swoją notatkę, to co było dla Ciebie mega, mega istotne podczas tego zadania. No i gdy zapiszecie tą notatkę, pójdziemy sobie dalej, cofniemy się do tego zadania. Zobaczcie, jest informacja, uwaga, notatka, jest taki wykrzyknik, kropeczka. Klikacie notatkę, wracacie do tego, co sobie zapisaliście. Tu nie ma dużych ograniczeń, jeżeli chodzi o liczbę znaków, więc naprawdę możecie się rozpisać i, i napisać to, co jest ważne przy tym zadaniu, żeby na pewno wrócić. No mi się wydaje, że to jest mega sympatyczne i mega przyjemne w odróżnieniu do takiego powtarzania, jak sobie wyobrazicie dwa segregatory, sześć książek, miliony karteczek, gdzieś kserówki, które latają, bo jeszcze jak te materiały siedzą w segregatorze, to jest spoko, ale jak one zaczynają latać po biurku, po pokoju i macie z tyłu głowy, kurczę, było takie zadanie, miałem do niego wrócić i nie mogę znaleźć. No to jest naprawdę frustrujące. Sam pamiętam, jak traciłem na to godzinę, żeby odnaleźć to jedno, które mi tam siedzi z tyłu głowy i kurczę, nie zawsze się udało odnaleźć. A w aplikacji Moja Matura edu kropka p l zawsze Ci się uda odnaleźć. I życzę Ci powodzenia. Mam nadzieję, że wykład był spoko i przyda Ci się w nauce. Zapraszam Cię oczywiście do zadań. Wybieraj dział Prawo Hessa. Tych zadań trochę jest do zrobienia. Ja już dziesięć rozwiązałem, jeszcze dziewięć mi zostało. Rozwiążę Ci wszystkie. Pamiętaj, że w tym miejscu będą filmiki pod przyciskiem materiały. Jeżeli sobie wejdziemy w jakieś inne zadanie. Hmm. A nie, tutaj jeszcze nie rozwiązywałem tych zadań, to robiłem po prostu z maturzystami i oznaczałem, pokazując im. Ale na pewno rozwiążę wszystkie te zadania i tutaj będzie pod przyciskiem materiały możliwość obejrzenia sobie filmiku. Zobacz, jak to wygląda. Ciekawie. Jesteśmy teraz akurat w innym zadaniu, czyli w zadaniu z kinetyki, ale już takim, który ma materiał. Klikamy sobie materiał, klikamy sobie link i oglądamy krok po kroku, jak opowiadam i tłumaczę, jak rozwiązać zadanie. Będę też starał się do tych linków dogrywać Ci kolejne, gdzie będzie teoria, gdzie będą linki do innych zewnętrznych stron, do blogów, do Wikipedii, czy do innych źródeł, gdzie teoretycznie jest jakieś zagadnienie omawiane w fajny sposób. A teraz trzymam kciuki i powodzenia w nauce.